W dzisiejszym odcinku programu Kierunek Zachód.
Aktorzy wcielając się w poetów, mam wrażenie, że dostali jakiejś niezwykłej siły na polemikę, na spór, na dyskusję, na wymianę racji.
Jesteśmy wszyscy tutaj ludźmi dobrego serca, dobrej woli. To nie jest nasza praca zarobkowa, to jest coś, nasz czyn od siebie dla dobrego celu.
Ja maluję akwarelą. Jest, są to akwarele figuratywne, którą inspiruje mnie architektura i pejzaże.
Proszę zostać z nami. W Paryżu odbył się pokaz telewizyjnej adaptacji sztuki pod tytułem Deprawator autorstwa i reżyserii Macieja Wojtyszki. Wydarzenie zostało zorganizowane przez Instytut Polski w Paryżu oraz Teatr Polski w Warszawie i wpisało się w obchody roku Witolda Gombrowicza i Czesława Miłosza.
Ten rok, wyjątkowy rok kończymy takim akcentem, czyli pokazem w, pokazem w Maison des Auteurs spektaklu Teatru Telewizji Deprawator. Gwiazda dzisiejszego wieczoru Deprawatora, czyli Andrzej Seweryn, gra rolę narratora, w zasadzie gra rolę Witolda Gombrowicza, który za pośrednictwem dzienników opowiada między innymi o swoim życiu we Francji.
Spektakl to opowieść o trzech gigantach polskiej literatury: Witoldzie Gombrowiczu, Czesławie Miłoszu i Zbigniewie Herbercie.
Mi się wydaje, że wszyscy trzej byli chorzy na Polsce. To byli prawdziwi polscy patrioci, to znaczy ludzie nie, nie wahający się mówić szczerze o tym, co kochają. Ich myśli, ich dzieła, ich poezja, powieści poruszają nas stale, nas Polaków, i w nich odnajdujemy siebie w odpowiedzi na pytanie, kim jestem jako Polak.
Aktorzy wcielając się w poetów, mam wrażenie, że dostali jakiejś niezwykłej siły na polemikę, na spór, na dyskusję, na wymianę racji, a jednocześnie byli w tym odważni jak dzieci i zachwyceni.
Jak zęby bolą, to nie można się wyangażować. Ból, o, to jest realność. A z resztą trzeba sobie dawać radę. Ludzie tylko czekają, żeby czegoś nie darować.
Chciałoby się powiedzieć, ta mądrość, to przesłanie, które, które dociera i które się nie zdeaktualizowało. To niezwykłe.
Witold! Dostałeś Formentora!
Miło, że możemy zaprezentować tutaj to przedstawienie. Dla nas bardzo ważne.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Polska Szkoła Akademia Polonez w Tilburgu obchodziła swoje trzydziestolecie istnienia.
Nie wiadomo, kiedy minęło, <laughs> nie wiadomo. Widać to tylko po rozwoju szkoły, że to jednak jest trzydzieści lat, bo szkoła te trzydzieści lat temu miała ośmiu uczniów i dwóch nauczycieli, a teraz po trzydziestu latach mamy stu pięćdziesięciu uczniów i trzydziestu pięciu nauczycieli.
Wszystkiego najlepszego, Akademia Polonez!
Uroczystości jubileuszowe zgromadziły zarówno uczniów i nauczycieli, jak i absolwentów oraz wolontariuszy. Nie zabrakło także tych, którzy przyczynili się do powstania Polskiej Szkoły w Tilburgu.
Dla tych założycieli, weteranów polskiej szkoły jest to po prostu wielka, wielka duma, widząc, jak to się teraz kręci, jak to się wszystko dzieje.
Bardzo dobrze wspominam i uważam, że bardzo dużo się nauczyłam, że było bardzo fajnie i ważnie, żeby chodzić do polskiej szkoły.
Bardzo lubię, że mogę się co tydzień spotkać z kolegami polskimi, pouczyć się polskiej historii, ortografii i gramatyki i ogólnie zawsze jest bardzo przyjemnie i zabawnie.
Tu jest jak w domu. To jest nasza mała Polska i dlatego tak licznie te, i z dużą chęcią przychodzimy do szkoły. Nasze dzieci e, chętniej przychodzą do polskiej szkoły niż do holenderskiej, więc to jest dowód na to, że czują się tutaj e, dobrze, że e, mają dużo przyjaciół.
Bardzo się cieszę, że jest taka możliwość, aby rodziny polskie, rodziny mieszane miały szansę na to, aby dzieci przychodziły tutaj, przyjeżdżały, uczyły się języka polskiego, utrzymywały kontakt z polskimi tradycjami, uczyły się też polskiej historii.
Jesteśmy wszyscy tutaj ludźmi dobrego serca, dobrej woli. To nie jest nasza praca zarobkowa, to jest coś, nasz czyn od siebie dla dobrego celu. Zawsze jesteśmy otwarci, żeby szukać czegoś nowego, na co jeszcze będziemy mieli siły, miejsce, czas, żeby to zrealizować.
W siedemnastej dzielnicy Paryża odbył się wyjątkowy wernisaż Tomasza Drozdowicza, artysty i architekta, który zaprezentował swoją najnowszą kolekcję akwareli stworzonych w latach dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Prace artysty, będące odzwierciedleniem jego licznych podróży, przyciągnęły uwagę zarówno miłośników sztuki, jak i tych, którzy cenią piękno chwytanych w akwareli chwil.
Dotknęła mnie wrażliwość artysty. Ogólnie całokształt prac Tomasza bardzo mi się podoba. Podoba mi się to, w jaki sposób umie uchwycić przestrzeń, w jak sentymentalny sposób to robi.
Je trouve
Podoba mi się technika malowania akwarelami tego artysty oraz to, jak tematyka jest zróżnicowana.
l'aquarelle.
Tomasz Drozdowicz, absolwent prestiżowej École Nationale Supérieure d'Architecture de Paris-La Villette oraz Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Jarosławiu, w swoich dziełach łączy architektoniczną precyzję z wrażliwością artystyczną.
Ja maluję akwarelą. Jest, są to akwarele figuratywne, którą inspirują mnie architektura i pejzaże, ponieważ każde miejsce ma swój klimat, ma coś wyjątkowego w sobie i właśnie chciałem to jakoś przekształcić na swój sposób, na kartkę.
Tomasz jest architektem i artystą, wrażliwym artystą. W swoich pracach przedstawia życie, codzienność. Jego dzieła są świetne, żywe i bardzo interesujące.
Styl Tomka naprawdę y, dla mnie jest świetnym, bo wyodrębnia szczegóły, ale też daje takie pole wyobraźni do jakby dopisania sobie jakby całej jakby reszty, y, która gdzieś tam jest lekko rozmyta.
Doktor Daria Julkowska to uznana naukowiec, która od lat łączy naukę z misją promowania polskiej obecności na międzynarodowej scenie badawczej. Ukończyła studia doktoranckie z biologii molekularnej na Uniwersytecie Paris jedenaście oraz Uniwersytecie Gdańskim, a swoje badania kontynuowała jako postdoc w prestiżowym Instytucie Pasteura.
Sama ta możliwość współpracy między dwoma krajami była czymś, co spowodowało dla mnie, że ten element europejski stał się również bardzo ważnym elementem w mojej codziennej pracy.
Na Uniwersytecie Paris-Dauphine zdobyła tytuł magistra zarządzania badaniami naukowymi. Obecnie jest koordynatorką Europejskiego Programu Badań nad Chorobami Rzadkimi, który angażuje ponad sto trzydzieści organizacji z trzydziestu pięciu krajów, a także współtwórczynią innowacyjnych projektów wspierających rozwój diagnostyki i terapii dla pacjentów dotkniętych tymi schorzeniami. Dzięki jej badaniom udało się stworzyć międzynarodowe sieci badawcze.
Ostatnie lata i to, że właśnie udało nam się zorganizować współpracę, bardzo silną współpracę międzynarodową, zdecydowanie posunęło rzeczy do przodu.
Dzięki swojej wiedzy, pasji i zaangażowaniu doktor Daria Julkowska stała się jedną z kluczowych postaci w dziedzinie chorób rzadkich, a jej działalność przyczynia się do znaczących postępów w zrozumieniu i leczeniu tych wymagających schorzeń. Jej działania naukowe i społeczne zostały uhonorowane wyróżnieniem Wybitny Polak we Francji, co potwierdza jej wyjątkowy wkład w promowanie polskiej obecności na świecie.
To, że mogę Z jednej strony mieć wyróżnienie jako Polka, a z drugiej strony jako Polka, która pracuje we Francji, jest czymś bardzo wyjątkowym.
Pola pochodzi ze Szczecina. Cztery lata temu przyjechała do Groningen w Niderlandach, aby studiować. Wybór kierunku nie był przypadkowy. W jej rodzinie tradycją są ekonomia i prawo, co zainspirowało ją do podążania tą ścieżką.
Mój brat poszedł na prawo, więc ja zdecydowałam się na ekonomię. I wybrałam Groningen, ponieważ tutaj uniwersytet jest jeden z bardzo dobrych.
Pola aktywnie angażuje się w życie Polskiego Stowarzyszenia Studentów w Groningen, a jej pasją jest projektowanie grafik i media społecznościowe.
Podczas swojego drugiego roku tutaj um, czułam, że czegoś mi brakowało i był to e, kontakt z moimi polskimi rówieśnikami. Dlatego bardzo chciałam e, się zaangażować w wspieranie polskiej kultury tutaj i w rozwój e, naszych obyczajów.
Pola po Groningen przemieszcza się rowerem. Ogromnym wyzwaniem jest dla niej jazda po zatłoczonych ścieżkach rowerowych.
Ale jest to też z drugiej strony zaleta, bo jest to małe miasto i mogę bardzo szybko się przemieszczać z jednego krańca na drugi.
Tęskni za rodziną, która mieszka w Polsce, ale także za jazdą samochodem.
Za każdym razem, gdy wracam do Polski, po prostu biorę samochód swojej mamy i jadę po prostu na przejażdżkę.
Swojej przyszłości nie wiąże z Holandią, pragnie kontynuować naukę w innym kraju, być może w Irlandii.
Nie sądzę, bym chciała wrócić do Polski na bardzo długo. Może byłby to tylko rok takiej przerwy od studiowania. Jednak mam bardzo dużą chęć, żeby zwiedzać dalej świat.
W dzisiejszym poradniku przedstawimy kilka powodów, dla których warto rozważyć inwestycje w nieruchomości na południu Francji. Prowansja to region, który zachwyca swoim różnorodnym krajobrazem i przyciąga turystów i inwestorów z całego świata. Duże zainteresowanie wynajmem sezonowym gwarantuje stabilne dochody, a stabilny wzrost cen nieruchomości czyni Prowansję atrakcyjnym miejscem do lokowania kapitału.
Od połowy dziewiętnastego wieku Lazurowe Wybrzeże przyciągało arystokrację europejską i zamożnych ludzi z całego świata. Jest to region uznawany za jeden z kluczowych w Europie pod względem nieruchomości luksusowych. Kawalerki i mieszkania w Nicei czy Cannes z bezpośrednim dostępem do plaży, domy z ogrodem i basenem usytuowane dalej od morza, ale z większą prywatnością. Każdy może znaleźć tu coś dla siebie, wszystko jest oczywiście kwestią ceny. Jako obywatele Unii Europejskiej Polacy mogą nabywać nieruchomości bez większych ograniczeń.
Każdy, kto ma udokumentowane, posiadane środki, czy nawet, bo jest, zdarza się to na, wśród naszych klientów, posiłkuje się kredytem, jest w stanie kupić tutaj nieruchomość. Kluczowe jest dobranie dobrego notariusza, notariusza, który skrupulatnie wszystko sprawdzi i to notariusz e, tak naprawdę bada całą nieruchomość, sprawdza, czy ona jest e, kupowalna w cudzysłowie, tak? Czy, czy, czy wszystko się tam e, zgadza w księgach wieczystych. Zwykle jest też kolejny, drugi notariusz w tym procesie zakupu, notariusz sprzedającego. To są urzędnicy państwowi, więc oni też ponoszą pełną odpowiedzialność za to, co, co przygotowują, co sprawdzą. W większości ofert, które widzimy na stronach internetowych, komisja agencji jest już wliczona. Jeśli nie jest wliczona w cenę, to powinno być to wyraźnie zaznaczone w ogłoszeniu.
Koszty związane z zakupem wynoszą około siedem i pół procent ceny nieruchomości. Kupujący może wycofać się po podpisaniu umowy przedwstępnej bez utraty środków. Każdego roku należy zapłacić także podatek katastralny oraz podatek mieszkaniowy. Jeśli posiadasz mieszkanie o powierzchni pięćdziesięciu metrów kwadratowych, to każdy z tych podatków wyniesie około tysiąc do tysiąca dwieście euro rocznie.
Zakup nieruchomości na Lazurowym Wybrzeżu wiąże się z większymi kosztami niż południe Hiszpanii, niż południe Portugalii. Natomiast potem ewentualna sprzedaż takiego mieszkania, takiej nieruchomości jest o wiele, jest bardzo łatwa.
W kolejnym wydaniu magazynu Kierunek Zachód zapraszamy na wyjątkową podróż po sztabach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Europie. Odwiedzimy wolontariuszy we Francji, Niderlandach i Niemczech, by pokazać, jak polska społeczność za granicą angażuje się w tę piękną inicjatywę. Nie przegapcie tego odcinka. Zapraszamy już dwudziestego dziewiątego stycznia.